Okres przedświąteczny i czas świąt to dla policjantów czas wzmożonej pracy. Robimy wszystko, żeby ten czas był dla mieszkańców przede wszystkim spokojny i bezpieczny, dlatego jesteśmy wszędzie tam, gdzie może, może dochodzić do jakichkolwiek zagrożeń. Jednych z tak, jednym z takich miejsc są drogi.
Apelujemy do wszystkich kierowców, żeby przed wyjazdem świątecznym zwrócili uwagę na stan techniczny pojazdu, przygotowali ten pojazd do podróży. Podczas podróży świątecznych będziemy szczególnie zwracać uwagę na trzeźwość kierujących pojazdami, czy poruszający się pojazdem posiadają zapięte pasy, czy kierujący włączyli światła. W trakcie wyjazdów z parkingów kierowcy muszą uważać na innych uczestników ruchów, muszą pamiętać o tym, że włączają się do tego ruchu, zwracać uwagę na pieszych, rowerzystów oraz motocyklistów.
Innym miejscem są oczywiście punkty handlowe, dlatego tam również policjanci przeprowadzają swoje działania.
W czasie działań prewencyjnych w okresie przedświątecznym zajmujemy się obserwowaniem osób, które się podejrzanie zachowują. Również obserwujemy mieszkańców naszych, klientów sklepów, którzy w roztargnieniu, w pośpiechu, e, mając w ręku listy zakupów, często zapominają zabezpieczać swój samochód. E, pamiętajmy, że wysiadając z samochodu, wszystkie wartościowe rzeczy schowajmy, nie zostawmy ich w widocznym miejscu. Również w czasie robienia zakupów pamiętajmy, żeby nasze torby, plecaki były zamknięte. W czasie płacenia za zakupy pamiętajmy, gdzie odkładamy ten portfel, pamiętajmy, żeby go z- zabezpieczyć, zamknąć w torebce, w plecaku, używając kart płatniczych, żeby osoby, które są nawet z boku, nie widziały, jakie numery tam wbijamy.
Dbamy również w czasie świąt o domy i mieszkania naszych mieszkańców, zwłaszcza te, które zostawiamy na czas świąt przy dłuższych wyjazdach. Dlatego również na osiedlach pojawią się wzmożone patrole policji.
Właścicielom domów, mieszkań przypominamy w dużej mierze o tym, że przed wyjazdem, że pamiętali. Po zamykaniu posesji, zamknięciu drzwi, okien, jak również poinformowaniu sąsiadów o, o wyjeździe na okres świąteczny poza, poza miejsce zamieszkania, żeby zwrócili uwagę na osoby kręcące się obok domów, przebywające na terenie osiedli, których nie znamy, o tym, aby informowali policję na temat podejrzanych rzeczy, stojących samochodów, źle zaparkowanych, osób, które obserwują dane budynki, blokowiska.
Wszystkim mieszkańcom oraz osobom, które będą w czasie świąt przebywały na naszym terenie, życzymy przede wszystkim spokoju, radości i tego, aby te święta były naprawdę dla wszystkich bezpieczne.